Biskupi, wojewodowie.
Dzisiaj wyjątkowe wydarzenie w Pieszycach. Znajdujemy się w Centrum Kultury, gdzie odbywa się konkurs wiedzy o parlamentaryzmie polskim. Bardzo się cieszymy, że właśnie w Pieszycach ma to miejsce. Dzisiaj Centrum Kultury gromadzi młodzież z terenu powiatu dzierżoniowskiego. Są to już najlepsi wybrani w pierwszej edycji konkursu, który odbywał się w szkole na pierwszym etapie, a dzisiaj druga edycja, gdzie będą wyłonieni laureaci konkursu na temat wiedzy właśnie o parlamentaryzmie. To bardzo ważne, że młodzież chce kształcić się w tym kierunku, że interesuje się tematem, że chce poszerzać swoją wiedzę na temat właśnie ustawodawstwa polskiego, zasad, jak odbywają się wybory, czy do Sejmu, czy do Senatu, więc ten konkurs tą wiedzę sprawdza i wyłania laureata. Konkurs jest organizowany pod patronatem pana posła Marka Chmielewskiego. Bardzo cieszymy się z jego obecności dzisiaj pośród nas. Będzie to też możliwość rozmów w kuluarach młodzieży z panem posłem, gdzie będą mogli wymieniać doświadczenia, zadawać pytania i wiedzę jeszcze bardziej poszerzać.
To drugi konkurs, który organizujemy wspólnie z Wszechnicą Sejmową. Poprzedni dotyczył młodzieży szkół ponadpodstawowych, ponieważ trzeba też zaczynać wcześniej, dlatego zdecydowałem, że co drugi rok będą konkursy dla właśnie uczniów klas, ostatnich klas szkoły podstawowej. To jest ważne, abyśmy od samego początku uczyli młodzież, na czym polega ten proces, w ogóle popularyzowali wiedzę o Sejmie, o tym, że warto angażować się w takie społeczne działania, bo to w przyszłości oni będą nas zastępowali.
Jestem pracownikiem Kancelarii Sejmu, a konkretnie Wszechnicy Sejmowej, która zajmuje się szeroko pojętą działalnością edukacyjną. Edukujemy dzieci, młodzież, ale także dorosłych przybywających do nas w zakresie takiej edukacji obywatelskiej i z historii parlamentaryzmu polskiego.
Młodzież ma sporą wiedzę, ale konkurs ma to do siebie, że wybieramy tych, którzy mają tą wiedzę najlepszą, ale to nie chodzi o wiedzę encyklopedyczną, bardziej nam zależy na tym, żeby czuli jakby ten proces i wiedzieli, gdzie się znajdujemy.
Nasze oczekiwania dostosujemy oczywiście do poziomu uczestników. Dzisiaj, zdaje się, mamy doświadczenia z młodzieżą, dziećmi ze szkoły podstawowej. No, oczekujemy takiej wiedzy z zakresu edukacji historycznej po prostu i znajomości wiedzy na temat właśnie historii polskiego parlamentaryzmu.
To zachęca młodzież do takiej popularyzacji wiedzy i to nie jest wiedza książkowa, nie jest wiedza podawana w formie lekcyjnej, troszkę inaczej to wygląda. Panie, które pracują w Wszechnicy Sejmowej, które jednocześnie oprowadzają również wycieczki po Sejmie, bardzo umiejętnie prowadzą na pierwszej części taki wykład, a potem przystępujemy właśnie do pisania i rozwiązywania testów.
Ten konkurs jest takim elementem edukacji w tym zakresie i chcemy wspierać w ten sposób także ich uczestnictwo, przyszłe uczestnictwo, także chęć wzięcia odpowiedzialności po prostu za sprawy państwa i społeczeństwa polskiego.
Mam nadzieję, że młodzież potraktuje to jako wstęp do takiej większej wiedzy i życia dorosłego.
Taką dedykację między innymi też dla tych, którzy biorą udział, wpisałem na nagrodach, które również funduję. Nagrodą są tutaj nagrody od marszałka Sejmu. Oprócz tego jeszcze 10 najlepszych uczniów uzyska ode mnie nagrody książkowe dotyczące publikacji związanych z Sejmem.
Generalnie wiedza ta jest na takim, powiedziałabym, bardzo podstawowym poziomie, ale pojawiają się w różnych regionach jednostki szczególnie zainteresowane tą tematyką i to są nasi przyszli liderzy, mam nadzieję.
To między innymi chodzi, żeby przybliżać ludzi, którzy pracują na rzecz swoich mieszkańców, ale też opowiadać o tym, co się dzieje w Sejmie. Młodzież zawsze jest otwarta na tego typu inicjatywy i też po prostu mówi to, co czuje, co w wieku później ludzi dorosłych czasami zmienia swoje funkcje.
Sali senatorskiej.